Pochylmy nasze głowy w modlitwie. Kochany Ojcze nasz, dziękujemy Ci za Twoje słowo, dziękujemy Ci za to, że możemy je poznawać, dziękujemy Ci za list apostoła Pawła do Koryntian. Modlimy się, Panie, byś błogosławił nasze poznawanie tego listu, byś błogosławił nasze studium tego fragmentu, który dzisiaj będziemy rozważać. I byśmy mogli, Panie Boże, w Twoim słowie znaleźć nadzieję, znaleźć pokarm duchowy i Twoją Ewangelię. W imieniu naszego Pana Jezusa Chrystusa. Amen. Myślę, że wszyscy zauważamy, iż sekularyzacja w naszym kraju przyspieszyła w ostatnich latach. Polska wyjątkowo długo na tle zachodnich społeczeństw wyróżniała się tym, że bardzo dużo ludzi było religijnych, sekularyzacja była niezwykle wolna i wciąż Polska jest stosunkowo religijnym krajem na tle zachodnioeuropejskich krajów bardzo religijnym. Ale jednak szczególnie ostatnia dekada pokazuje coraz szybszą sekularyzację w naszym kraju i tutaj na przykład um, według badań C B O S um, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku dziewięćdziesiąt sześć procent badanych Polaków deklarowało się jako osoby wierzące, ale już w dwa tysiące dwudziestym drugim roku tylko osiemdziesiąt siedem procent deklarowało się jako osoby wierzące, a w przedziale osiemnaście dwadzieścia cztery, a więc w najmłodszej grupie ankietowanych, jako osoby wierzące deklarowało się w tym dwa tysiące dwudziestym drugim roku tylko siedemdziesiąt procent, więc wyraźnie pokazuje, że najmłodsze pokolenie zdecydowanie w mniejszym stopniu jest skłonne deklarować się jako osoby wierzące niż, niż starsze pokolenia. Jeżeli chodzi o praktyki, to, to sam, ten sam raport podaje, że w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku sześćdziesiąt siedem procent ankietowanych twierdziło, że są regularnie praktykującymi, a już w dwa tysiące dwudziestym drugim roku tylko trzydzieści siedem i sześć procent. I to też oczywiście odpowiednio mniej jest w młodszym pokoleniu. Jest wiele przyczyn tej postępującej sekularyzacji. Myślę, że jedną z nich jest upadek komunizmu. Komunizm był taką sytuacją, w której Kościół odgrywał niezwykłą rolę w społeczeństwie. Kościół był autorytetem dla społeczeństwa i to w pewnym sensie zamroziło pewną sytuację. To sprawiło, że Polacy się gromadzili wokół Kościoła, ale dzisiaj, trzydzieści lat po upadku komunizmu, ten Kościół, Kościół nie jest już autorytetem dla ludzi, nie odgrywa takiej wspólnototwórczej roli i to sprawia, że pewne procesy sekularyzacyjne mogły przyspieszyć. Ale myślę, że to zdecydowanie nie jest jedyna przyczyna. Przyczyną, wiele przyczyn możemy też znaleźć w samym Kościele. Ludzi denerwuje Kościół, denerwuje chrześcijaństwo, denerwują ich arogancja księży, denerwują ich biskupi mieszający się w politykę. Wiele osób ma jakieś swoje osobiste traumatyczne doświadczenia z nadużyciami duszpasterskimi. Myślę, że ogromnym skandalem, ciosem dla Kościoła były też skandale pedofilskie. No dobrze, ktoś mógłby powiedzieć, ale co to nas protestantów w ogóle obchodzi?
Kościoły protestanckie w Polsce na razie raczej korzystają niż tracą na sekularyzacji. I myślę, że na krótką metę rzeczywiście dla alternatywnych względem dominującego wyznania społeczności sekularyzacja może mieć jakieś korzystne skutki, tak? Otwierają się drzwi do tego, żeby ludzie wybierali inne formy religijności chrześcijańskiej. Ale myślę, że za kilka dekad my, a już z całą pewnością nasze dzieci i wnuki, obudzimy się w świecie, w którym światopogląd chrześcijański jest światopoglądem zdecydowanie mniejszościowym, światopoglądem, w którym pewne, pewne wartości, pewne przekonania, pewne rzeczy, które my jeszcze możemy uważać za oczywiste w naszym społeczeństwie, będą absolutnie nieoczywiste. Obudzimy się w świecie, w którym wybór bycia chrześcijaninem będzie wyborem niszowym i mniejszościowym. I w tym świecie będziemy musieli nauczyć się żyć. I kościoły, nie tylko właśnie kościół większościowy, ale też kościoły mniejszościowe muszą zadać sobie pytanie, w jaki sposób, co my mamy do powiedzenia ludziom, którzy są rozczarowani chrześcijaństwem. No więc dzisiejsze, dzisiejsze kazanie będzie zatytułowane Co Paweł powiedziałby rozczarowanym Kościołem. I będziemy mieli dwa punkty. W pierwszym punkcie powiemy sobie nie polegaj na ludziach, a w drugim punkcie nie polegaj na ludzkim osądzie. Najpierw punkt nie polegaj na ludziach. A i, i też chciałbym powiedzieć, że staramy się w naszym kościele praktykować coś, co się nazywa ładnie lectio continua, czyli czytanie nie lekcjonarza, tylko czytanie fragment po fragmencie jakiejś księgi biblijnej. Ma to swoje niewątpliwe zalety, dlatego to robimy. A na przykład zaletą lectio continua jest to, że możemy poznać jakąś księgę dogłębnie, możemy omów- ja mogę więcej powiedzieć o kontekście tych fragmentów, ponieważ mamy jakąś taką pamięć kontekstualną, wiemy, że tydzień temu omawialiśmy poprzedni fragment, to nam pozwala lepiej zrozumieć kolejny. Takie podejście też sprawia, że trudno jest unikać trudnych tematów, no bo jeżeli jakiś trudny temat wypada jako kolejny fragment w, w liście, no to trudno go przeskoczyć i powiedzieć, no w takim razie o tym nie będziemy rozmawiać, tylko no niestety trzeba te kolejne trudne tematy również podejmować. Ale są też wady takiego podejścia. Jedną z tych wad jest pewna powtarzalność. I jak zwłaszcza omawiamy listy Pawła, no to niestety trudno jest uniknąć tego, że Paweł, u Pawła te tematy się powtarzają. No i od ładnych kilku tygodni omawiamy taką dłuższą sekcję pierwszego listu do Koryntian, rozdział jeden cztery, gdzie Paweł mówi o jedności Kościoła. I te rozważania Pawła tak meandrują, wracają do tych samych, tych samych tematów i, i przyznam, że czasami niełatwo jest powiedzieć coś nowego na w gruncie rzeczy ten sam temat. Paweł potrafi, ale jeszcze ja muszę jakoś za nim nadążyć. No więc dzisiaj troszkę znowu mamy powtórzenie, to znaczy ten, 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 ten dzisiejszy tekst to jest taka trochę rekapitulacja, powtórzenie tego, co Paweł mówił do tej pory.
No i moglibyśmy oczekiwać, że jak Paweł dokonuje takiej rekapitulacji, takiego powtórzenia, no to potem już zmieni temat, ale nie. Kolejny fragment będzie znowu tak, takim trochę jeszcze, jeszcze kolejnym powtórzeniem tego wszystkiego samego na inny sposób nieco. Ale znowu te same wątki będą powtarzane, więc jeszcze co najmniej jedno kazanie dzisiaj do Koryntian będzie kręciło się wokół tych wątków a, a, faworytyzmu, takiego przedkładania jednych nauczycieli nad drugich, a, podziałów w Kościele, ale jest nadzieja na nowy temat, bo już od piątego rozdziału pojawią się nowe tematy w tym liście do Koryntian, więc kazania też będą troszkę na inne tematy. I można jeszcze tak powiedzieć, że te wersety od osiemnastego do dwudziestego trzeciego, ta, ta, ta z trzeciego rozdziału, one są takim trochę bardziej taką rekapitulacją tego motywu głupstwa Bożego i mądrości świata. Tego, o czym Paweł mówił w pierwszym rozdziale i w drugim. A te wersety od pierwszego do piątego, czwartego rozdziału są taką bardziej rekapitulacją a, tego, co Paweł mówi bezpośrednio wcześniej o frakcjach w Kościele, tego bezpośredniego problemu w Koryncie. No i najpierw właśnie w tej pierwszej części kazania zajmiemy się tym, tym trzecim rozdziałem, osiemnaście do dwudziestu trzech. I tutaj jeszcze można wyróżnić takie dwie podczęści, które są wprowadzone takimi dwoma paralelnymi zdaniami. Paweł mówi, niech nikt nie oszukuje samego siebie na początku, a potem w wersecie dwudziestym pierwszym, dlatego też niech nikt się nie chlubi ludźmi. Więc Paweł ma takie dwa, dwa wezwania, nie, nie oszukujcie siebie samych, nie chlubcie się ludźmi. One takie wprowadzają dwie takie główne myśli. No i trzeba powiedzieć, że ton apostoła jest taki surowy, karcący, tak? Mówi, nie oszukuj, niech nikt siebie nie oszukuje. A, i Paweł jest przekonany, że niektórzy członkowie zboru w Koryncie zwodzą sami siebie. Ale dlaczego? Paweł kontynuuje w następujących słowach. Jeżeli na tym świecie ktoś uważa, że jest mądry pośród was, niech się stanie głupi, aby się stać mądrym. I zauważmy, że, że ta, ta struktura, jeżeli ktoś wśród was uważa, to ona się powtarza w tym liście. Na przykład w ósmym rozdziale, w drugim wersecie Paweł pisze, jeśli ktoś uważa, że coś wie, to jeszcze nie wie, jak należy wiedzieć. Albo w czternastym rozdziale, w trzydziestym siódmym wersecie, jeśli ktoś uważa, że jest prorokiem albo człowiekiem duchowym, to niech weźmie pod uwagę, że to, co wam piszę, jest nakazem Pana. I myślę, że można się domyślać, że jak Paweł używa właśnie takiej, takiej frazy, jeśli ktoś uważa, że, to on prawdopodobnie nawiązuje do czegoś, co Koryntianie mówili. To jest kolejna taka wskazówka, że pewno właśnie takie formułowania, takie kluczowe słowa, które pojawiają się w tym liście, właśnie człowiek duchowy, człowiek, który wie, to są nawiązania do realnych rzeczy, które tam w Koryncie rzeczywiście ludzie mówili i Paweł po prostu omawia te różne, różne slogany, te różne takie przekonania, które, które Koryntianie mieli.
I jest to kolejny, właśnie kolejny fragment, w którym Paweł przypomina Koryntianom, że nie powinni um, fascynować się tą mądrością świata, ale że głupstwo Boże jest właśnie mądrzejsze niż, niż mądrość tego świata. No i na poparcie tej tezy Paweł przytacza dwa fragmenty Pisma Świętego. Pierwszy pochodzi z Księgi Hioba, piątego rozdziału. Tam czytamy, on przyłapuje, on, czyli Bóg, przyłapuje mądrych w ich przebiegłości. Jeżeli byśmy otworzyli Księgę Hioba, to zobaczymy, że to jest w mowie Elifaza. Jest jeden z przyjaciół Hioba. Pamiętamy, Księga Hioba ma taką strukturę, że na początku jest wprowadzenie, dowiadujemy się, że, pan, że szatan wyzwał Pana Boga, powiedział, że Hiob z pewnością będzie złorzeczył Bogu, jeżeli tylko Bóg zabierze mu wszelkie błogosławieństwo. Bóg pozwala szatanowi dotknąć Hioba, no i potem Hiob jest pogrążony w rozpaczy i mamy na przemian mowy Hioba i mowy jego przyjaciół. Hiob przekonuje przyjaciół, że on nic nie zawinił, że to zło, którego spotyka, nie jest karą za jakiś jego konkretny grzech, on, on nie, nie poczuwa się do, do odpowiedzialności, a jego przyjaciele przekonują go na przeróżne sposoby. No Hiobie, no nie wiem, czy to tak dobrze jest, to przecież Bóg jest sprawiedliwy, więc jeżeli cię spotyka zło, to na pewno coś masz na sumieniu. No i Elifaz jest właśnie jednym z tych ludzi, którzy właśnie przekonują, to jest ten, ten cytat pochodzi z mowy Elifaza, który właśnie Elifaz mówi o tej Bożej mądrości, że Bóg jest tam, prawda, tym, który przyłapuje mądrych w ich przebiegłości. No i jest dosyć ciekawe, że Paweł to cytuje i myślę, że, że do tego trzeba podejść na dwa sposoby. Oczywiście przyjaciele Hioba się mylą, mylą się co do, co do Hioba, tak? To znaczy Hiob nie, cierpienie Hioba nie jest spowodowane jego grzechem, ale to nie znaczy, że oni się mylą we wszystkim, co mówią. W tym, co mówią, są pewne prawdy ogólne, tylko te prawdy są niewłaściwie zastosowane do tego konkretnego przypadku. Więc Paweł cytuje jedną z tych ogólnych prawd, które się pojawiają. On mówi właśnie, że Bóg jest tym, który nawet jak ci są mądrzy, którym, którym się wydaje, że mogą swoją przebiegłością coś zrobić, to Bóg nawet tą przebiegłość obraca przeciwko, przeciwko mądrym. Ale myślę sobie, że tu jest też trochę pewna taka może subtelna ironia, bo właśnie ten Elifaz, ten, który te słowa mówi w Księdze Hioba, jest właśnie tym, który wydaje się że jemu, że jest mądry, że poucza Hioba, a potem na końcu księgi okazuje się, że to nie jest wcale tak, jak on mówi, więc można powiedzieć, że Bóg przechytrzył nawet tego Elifaza w jego przebiegłości. Więc nie wiem, czy to jest zamierzona ironia, ale niewątpliwie e, można tutaj dopatrzyć się pewnego takiego drugiego dna w tym, w tym cytacie Pawła e, dla ludzi obeznanych Księgą Hioba. Jak te, te, Paweł, e, sam autor tych słów w Księdze Hioba jest tym, który jest mądrym przyłapanym swojej przebiegłości przez Boga. Natomiast niewątpliwie na pewno widzimy tutaj, ten, ten, ten tekst jest przytoczony jako dowód na to, że, że właśnie mądrość świata jest, jest w oczach Bożych głupstwem. Pan Bóg nawet tą mądrość potrafi obrócić przeciwko ludzkiej arogancji. A drugi fragment pochodzi z psalmu, którego część przeczytaliśmy dzisiaj w czytaniu ze Starego Testamentu, psalmu dziewięćdziesiątego czwartego.
I to jest psalm, który mówi właśnie o, o ludziach zbuntowanych przeciwko Bogu. A, i pyta, psalmista pyta Boga, jak długo będzie znosił bezbożnych, ich urągania. A Pan Bóg, między innymi czytamy właśnie, że zna myśli mądrych i wie, że są próżne. A więc ludzka mądrość jest nic nie warta przed Bogiem. Bóg nawet, nawet zna myśli tych, tych, tych ludzi, którzy um, coś knują przeciwko Bogu, zanim oni je jeszcze wypowiedzą. Więc Paweł przytacza te dwa wersety, żeby właśnie podeprzeć to, to co od kilku rozdziałów, do czego od kilku rozdziałów przekonuje Koryntian, że właśnie mądrość ta, ta światowa jest, jest niczym w Kościele. W Kościele liczy się mądrość Boża. I przypomniawszy właśnie raz jeszcze o tej prawdzie, Paweł mówi kolejną rzecz: dlatego też niechaj nikt się nie chlubi ludźmi. No i na tym właśnie polegał problem Koryntian. Chlubili się ludźmi. Szukali u swoich kaznodziejów nie wierności przesłania o ukrzyżowanym Chrystusie, ale błyskotliwości cechującej starożytnych retorów. Szukali jakiegoś głębszego wtajemniczenia, mądrości dla wybranych, mądrości, która mogłaby ich wyróżnić i być powodem do chluby. I wydaje się, że ta, ta, ta chęć chlubienia się ludźmi wyraża się w takiego rodzaju sloganach, które Paweł na początku przytacza. Ja należę do Apollosa, ja do Pawła, ja do Kefasa. Teraz jednak Paweł odwraca te slogany, stawia je na głowie, mówi: nie, to nie wy należycie do Apollosa, to nie wy należycie do Pawła, przecież wszystko jest wasze, to Paweł należy do was, to Apollos należy do was. Skoro jesteście Chrystusowi, to w Chrystusie wszystko jest wasze. Więc Paweł wzywa Koryntian raz jeszcze do nabrania właściwej perspektywy na nauczycieli. Kaznodzieje i pastorzy są tylko narzędziami w rękach Boga. Oni należą niejako do, do zboru, a nie na odwrót. Pewnie część z was słyszała o takiej postaci Rabim Zachariaszu. Rabi Zacharias był bardzo znanym apologetą chrześcijańskim. Jego książki zostały przetłumaczone na wiele, wiele języków, w tym także na język polski. A założył organizację, która zajmowała się popularyzacją apologetyki chrześcijańskiej. I z jego organizacją związanych było wielu utalentowanych filozofów, teologów, apologetów chrześcijańskich. Prowadził kursy apologetyki dla ludzi na całym świecie, ta organizacja prowadziła w jego imieniu. I są z pewnością tysiące ludzi na całym świecie, którzy mogą powiedzieć, że dzięki służbie Rabiego Zachariasa doszli do wiary chrześcijańskiej, albo że służba Rabiego Zachariasa pomogła im przejść przez jakiś okres wątpliwości w życiu.
Jednak po śmierci Raviego Zachariasa, która miała miejsce kilka lat temu, wyszła na jaw prawda o jego podwójnym życiu. Okazało się, że Ravi Zacharias um, miał w zwyczaju korzystać z um, usług masaży w spa, ale podczas tych sesji masażu, masaży dochodziło do wielokrotnych nadużyć seksualnych z jego strony. A, i dochodzenie ujawniło, że Ravi Zacharias posiadał też wiele mm, zdjęć, a, które, które uzyskał niekoniecznie niegodziwymi godziwymi metodami. Wykorzystywał pieniądze swojej organizacji do tego, żeby utrzymywać właśnie różne swoje, um, swoje relacje. I trudno sobie nawet wyobrazić, co musieli czuć ludzie, którzy dzięki takiej osobie odnaleźli drogę do wiary chrześcijańskiej, a potem dowiedzieli się o nim takich rzeczy. Pytań, jakie w tym momencie się pojawiły, wątpliwości, które taka sytuacja musiała zrodzić. Jeżeli ktoś jest instrumentalny w naszej drodze na przykład do wiary, a potem okazuje się, że ktoś, kto był dla nas jakimś autorytetem, upada i to upada tak sromotnie, to w takiej chwili zostajemy bardzo boleśnie skonfrontowani z pytaniem, czy moja wiara opiera się na jego autorytecie, czy moja wiara, czy moje przekonanie o prawdziwości chrześcijańskiej zasadza się na świadectwie życia jakiegoś pastora, czy moje zaufanie opiera się na słowach tamtego człowieka. I myślę, że w takich chwilach, chociaż jest to bardzo trudne, ale warto sobie przypomnieć, że nasza wiara opiera się na Chrystusie. Wierzymy nie dlatego, że jakiś apologeta był błyskotliwy, albo że jego autorytet był tak przemożny, albo że jego, jego charakter był tak nieskalany. Okazuje się czasami, że tak nie jest. Ale wierzymy z powodu Jezusa. Ludzie mogą nas zawsze zawieść. Mogą nas rozczarować przy bliższym poznaniu. Może się okazać, że wcale nie są tak święci, jak sobie wyobrażaliśmy. Jako chrześcijanie mamy wiele niedoskonałości, grzechów, słabości. I zdarzają się takie historie, jak historia Raviego Zachariasa, że różni pastorzy, różni apologeci, różni ludzie, ludzie, którzy cieszą się jakimś autorytetem w kościele, okazują się prowadzić podwójne życie. Co zatem Paweł powiedziałby ludziom rozczarowanym Kościołem? Myślę, że jedną z rzeczy, które by powiedział, jest właśnie: nie polegajcie na ludziach, nie chlubcie się ludźmi. Ludzie mogą zawieść, ale Pan Jezus nigdy was nie zawiedzie. Ludzie mogą was rozczarować, ale Jezus nigdy was nie rozczaruje. Ludzie mogą was głęboko zranić, ale u Pana Jezusa zawsze jest uleczenie. Ludzie mogą was oszukać, ale Chrystus zawsze będzie wobec nas szczery, bo On jest prawdą. Ludzie często tracą przy bliższym poznaniu. Okazują się wcale nie być tacy mądrzy, święci i dobrzy, jakich mieliśmy, ale nasz Pan Jezus tylko zyskuje przy bliższym poznaniu. Poznając Go, będziemy tylko bardziej i bardziej zachwyceni pięknem Jego charakteru.
Ludzie bywają samolubni, bywamy, bywamy skupieni na sobie, ale Pan Jezus uniżył się i dobrowolnie przyjął za nas cierpienie i śmierć. Tak więc ludzie, pastorzy, kaznodzieje mogą nas rozczarować, ale Jezus nigdy nas nie rozczaruje. Powiedzieliśmy sobie o tym, że mamy nie polegać na ludziach. Drugim kazaniem, drugim punktem kazania będzie, że mamy nie polegać na ludzkim osądzie. I pierwszych pięć wersetów czwartego rozdziału jest właśnie takim podsumowaniem, ale które skupia się bardziej na, na tym wątku właśnie tego, tego problemu, tego stawiania jednych nauczycieli nad drugimi. I oczywiście jedno łączy się z drugim, tak? Zapatrzenie w grecko, grecko-rzymską retorykę i mądrość, które było bardziej tematem poprzednich wersetów, było podstawą do tego, że Koryntianie oceniali w świetle tego mówców i bardziej pewnie możemy się domyślać, szanowali tych mówców, którzy spełniali kryteria tej, tej mądrości, której szukali. I Paweł raz jeszcze przypomina chrześcijanom w Koryncie, że nie taka jest rola nauczycieli w Kościele. Mówi, niech więc każdy uważa nas za sługi Chrystusa i szafarzy tajemnic Boga. I apostoł używa tutaj dwóch terminów, żeby opisać rolę nauczycieli. Z jednej strony mówi, że są sługami i tu greckie słowo, które jest użyte, ono oznacza ludzi wolnych, nie niewolników, ale którzy właśnie są w jakiejś roli podległej, którzy są wykonawcami poleceń, którzy są najemnymi pracownikami, a więc to słowo podkreśla relację, można powiedzieć, szefa i pracowników, tak? Kogoś, kto wykonuje polecenia. A drugie słowo, słowo przetłumaczone jako szafarz, za tym kryje się greckie pojęcie oikonomos. My po polsku mieliśmy kiedyś słowo ekonom, które oznaczało zarządcę w majątku i mniej więcej tym był ekonomos. Ekonomos w świecie starożytnym na ogół był niewolnikiem, ale takim niewolnikiem, który był postawiony nad całym domem bogatego człowieka, który właśnie nim zarządzał. I to była dosyć odpowiedzialna rola. Taki oikonomos był kimś, kto podejmował kontrakty w imieniu swojego właściciela, był, był kimś, kto zarządzał pracownikami w takim domostwie, był kimś, kto, kto właśnie był takim, takim zarządcą całego interesu, można powiedzieć. I obie metafory wyrażają z jednej strony podporządkowanie i służebny charakter roli. Ten, ten zarządca tego, tego domostwa starożytnego nie jest samodzielnym właścicielem, nie jest tym, do którego to należy, ale jest tym, który ma powierzone zadanie, tak? Ma, ma, to, ma tym zarządzać. I obie metafory też właśnie wyrażają podległość. Pan Jezus w Ewangelii Łukasza mówi swoim uczniom, że gdy sługa wróci z pola, to Pan domu nie mówi pójdź do stołu, ale mówi przygotuj mi wieczerzę. A więc Pan Jezus podkreśla, że rola przywódców w Kościele nie jest rolą taką, która, taką, którą do błyszczenia, ale jest rolą do służenia, tak? Jest rolą, jest rolą do, do, do wykonywania zadania.
Chwała należy się Panu Jezusowi i tylko Jemu. I dalej Paweł mówi, a od szafarzy żąda się, aby każdy okazał się wierny. Bycie szafarzem czy też ekonomem to odpowiedzialna rola. Właśnie ten, ten właściciel tego majątku musiał mieć zaufanie do kogoś, kogo uczynił ekonomem. Ekonom prowadził jego interesy, zawierał umowy, zarządzał majątkiem, zarządzał pracownikami i podobnie nauczanie w kościele jest odpowiedzialną rolą. Tak samo jak właśnie właściciel majątku musiał ufać swojemu ekonomowi, że on tą rolę wypełni sumiennie. Tak samo Bóg oczekuje od ludzi nauczających w kościele, że będą nauczali w sposób sumienny, będą nauczali w sposób wierny. Więc od szafarza nie wymaga się, że będzie błyskotliwy i inteligentny, że będzie gwiazdorem i celebrytą, ale wymaga się, że będzie wierny w zadaniu, które zostało mu powierzone. Podobnie Pan Jezus od ludzi, którym powierza jakieś role w Kościele, nie oczekuje, że będą celebrytami, czy że będą podziwiani, ale oczekuje, że będą wierni zadaniu, które im zostało powierzone i że będą je sumiennie wykonywać. Dalej apostoł pisze, mnie jednak najmniej zależy, czy będę osądzany przez was, czy przez Trybunał Ludzki. Nawet samego siebie nie osądzam. Wprawdzie niczego sobie nie wyrzucam, ale nie z tego powodu jestem usprawiedliwiony, tym bowiem, który mnie sądzi, jest Pan. Myślę, że te słowa są dosyć śmiałe. Paweł mówi, parafrazując, zupełnie mi nie zależy na tym, jak mnie oceniacie. Prawdę mówiąc, mało mnie obchodzi, co ktokolwiek o mnie myśli. Niespecjalnie nawet mnie interesuje, co mi mówi moje własne sumienie. Liczy się tylko to, co myśli o mnie Pan. I te słowa można łatwo zrozumieć opacznie. Apostoł nie odżegnuje się od odpowiedzialności. Pastorzy, starsi i wszyscy inni przywódcy w Kościele odpowiadają przed Kościołem, który sprawuje kontrolę za pośrednictwem Rady Starszych, za pośrednictwem prezbiterium. Jeżeli ja jako misjonarz dopuściłbym się jakichś nadużyć albo źle wykonywał swoje obowiązki, to możecie i powinniście mnie pociągnąć do odpowiedzialności przed Radą Parafialną. Jeżeli ordynowany pastor źle wypełnia swoje obowiązki, to możecie i powinniście pociągnąć go do odpowiedzialności przed prezbiterium. Ale Paweł nie mówi o odpowiedzialności, nie mówi, że on jako, jako Paweł nie jest, że nie obchodzi go odpowiedzialność przed Kościołem w takim, w takim sensie. Paweł gdzie indziej w liście do Tymoteusza mówi, że jeżeli starszy zawini, to należy go publicznie upomnieć, aby inni się bali. A więc Paweł ma kategorię na to, że przywódcy w Kościele odpowiadają przed Kościołem, jeżeli zrobią coś złego, to, to ponos- ponoszą odpowiedzialność. Osąd, o jakim Paweł mówi w tym fragmencie, należy raczej rozumieć w kontekście całej dyskusji o faworyzowaniu jednych nauczycieli nad drugimi. Paweł mówi, że on nie konkuruje o względy Koryntian. Nie zależy mu na tym, żeby cieszyć się dobrą opinią wśród Koryntian.
Można powiedzieć, że Paweł mówi Koryntianom, nie interesuje mnie, czy wam się moje nauczanie podoba, czy nie. Czy, czy wolicie słuchać Apollosa, czy Kefasa. Nie nauczam dla waszego poklasku, nie zwiastuję dobrej nowiny tak, żeby komukolwiek się przypodobać. Ba, nie polegam nawet na ocenie mojego własnego sumienia. Co prawda jestem przekonany, że zwiastuję Ewangelię dobrze, ale moje sumienie też może być w błędzie, może być skrzywione, może być tak, że ja się mylę co do samego siebie. Ostatecznie liczy się tylko Boża ocena. Myślę, że możemy to znowu odnieść do rozczarowania Kościołem. Ludzie odchodzą z Kościoła z różnych powodów. W Polsce obserwujemy to przede wszystkim na przykładzie Kościoła katolickiego, ale w innych krajach te same procesy, te same powody widzimy w kościołach protestanckich, także i prezbiteriańskich. I często jest tak, że rozczarowanie Kościołem ma źródło w realnych błędach i zaniedbaniach Kościoła. Powinniśmy więc wsłuchiwać się w głosy ludzi rozczarowanych, bo one często wskazują nam nasze problemy. Powinniśmy być gotowi do pokuty, do daleko idących zmian w Kościele. Ale jest też prawdą, że ludzkie serca są zbuntowane przeciwko Bogu. Dlatego nawet jak już naprawimy wszystkie błędy, jak rozprawimy się wszystkimi problemami Kościoła, jak zadośćuczynimy wszystkim prawdziwym i realnym krzywdom, które kościoły spowodowały, to na końcu może się okazać, że ludzie nadal będą niechętni wobec chrześcijaństwa, niechętni wobec Kościoła. Dalej będą wrogo nastawieni do instytucji Kościoła. I jeżeli to nas spotka, to Paweł mówi nam, że należy robić swoje. Ostatecznie liczy się to, co o nas myśli Pan Jezus. Kościół nie istnieje dla poklasku świata, istnieje dla Pana Jezusa. Nie zrozumcie mnie źle, nie zachęcam do ignorowania problemów, które wskazują ludzie odchodzący z Kościoła. Wręcz przeciwnie, myślę, że to jest czas w historii chrześcijaństwa, w którym powinniśmy być wyczuleni na to, co, co ludzie, którzy odchodzą od Kościoła, mówią, bo w wielu tych głosach krytyki, nawet jeżeli nieżyczliwych i złośliwych, kryją się jednak pewne ziarna prawdy na temat tego, co jest realnym problemem Kościoła. Ale też nie łudźmy się, że zdołamy zmienić opinię ludzi o chrześcijaństwie, nawet jeżeli dokonamy jakichś głęboko idących zmian. Powinniśmy zmieniać Kościół na lepsze nie dlatego, że ludzie, żeby się ludziom spodobać, ale dlatego, że to jest właściwą rzeczą samo w sobie. Natomiast na końcu tym, co się liczy, jest wierność naszemu Panu. Tak jak On jest wierny nam. Pan Jezus wzywa nas do podążania za sobą i pa- mamy pamiętać, że On nigdy nas nie opuści. On zawsze z nami będzie w tej drodze. Tak jak On oczekuje od swoich sług, że pozostaną wierni, tak możemy mieć absolutną pewność, że Pan Jezus pozostanie wierny swojemu Kościołowi. Amen.